Kto?
Koń.
A tu? Kto to? Kto tu siedzi? Kto? Tutaj.
Ktoś.
Antoś! Mhm. Co robi Antoś? Siedzi? Na kim? Na koniu, pięknie. A tu kto? Kto tu? To Staś? Tak, a tu Staś. To moje. To Anty. Zobacz, co robi Staś? Co robi Staś? Co robi?
Lala.
Gra?
Ka.
Na czym? Na czym?
La.
Na gitarze? Staś gra na gitarze.
Proszę.
Mhm. A to kto? To Staś? Staś. Co robi Staś? Co robi? Jedzie? Staś jedzie? Tu. Na czym jedzie? Na rowerze, zobacz. Na rowerze. Staś jedzie na rowerze.
Rower. Że.
A tu kto? Kto?
Mama.
Nie, kto? Staś? To Staś.
Też.
Staś jest... Gdzie jest Staś?
Też.
Staś jest
Na.
na plaży. Staś jest na plaży.
Mama.
Na plaży. Mhm.
Mama.
Uważaj.
Taku.
Mhm. Słuchaj. Na czym gra Staś? Na czym gra Staś?
Na czym gra Staś? Na? Na? Na gitarze, nie.
Koni.
Staś gra na gitarze, tu patrz. Na gitarze.
Tasia.
Mhm, pięknie. Mhm. Uf, słuchaj. Słuchaj, Stasiu. Na kim siedzi Antoś? Na kim?
A to
Antoś, na kim siedzi? Na kim? Na kim?
Koń.
Na koniu. Mhm. Gdzie jest Staś? Na plaży.
Będzie.
Mhm. Tu, na czym jedzie?
A to.
Na rowerze? Staś jedzie na rowerze.
Będzie.
Tak. Na rowerze.
Będzie.
Mhm. To pomarańcze. Co? Stasiu, a co to? Co to? Taki na głowę. To czepek. Czepek, daj. Uwaga, zobacz, tu Magda ci powie. To mąka. To mąka. Mhm. A wiesz co to? Zobacz, pomidor, pietruszka, marchewka. To warzywa. Warzywa. Mhm. Teraz uważaj, zobacz, co Magda ma. Co to? Co to? Stasiu, co to? To basen? Halo, to basen?
Będzie.
Basen gdzie pasuje? Stasiu, gdzie pasuje? No gdzie pasuje basen? Tu, tu, tu czy tu? Tu pasuje. Mhm. Teraz zobacz, co Magda ma. Co to? Zupa gdzie pasuje, Stasiu?
Tu.
Pięknie. Tak, tak. Zobacz, a tutaj wiesz co to? Co to?
Sok. Sok. Gdzie pasuje sok? Gdzie sok? No gdzie?
Tu.
Tu pasuje, pewnie. Tu dobrze. Co to, Stasiu?
Lep.
Co to? Nie, to nie chleb. To ciasto. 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 Mhm, niam, niam.
Cholat.
Nie, nie ma. Odłóż ciasto tam, gdzie pasuje. Połóż, gdzie pasuje ciasto.
Cholat. Cholat.
Nie ma. Gdzie ciasto?
Cholat.
Teraz nie ma 100 lat. Nikt nie ma urodzin. Zobacz, tu. Tak, jak są urodziny, to się kupuje ciasto i je się, albo piecze. Potem je, ale teraz nikt nie ma urodzin. Tort też, tak. Teraz uważaj. Stasiu, Stasiu, zobacz, co Magda ci powie.
Cholat. Cholat.
Zobacz. Pomarańcze na sok. Czepek na co? Na basen. Mhm. Mąka na co?
Dwie.
Na co? Na ciasto. Mąka na ciasto. A tu warzywa na co? Na co warzywa?
Papa.
Na zupę. Brawo, Stasiu. Pięknie.